Nieczęsto zdarza się, żeby remonty ulic trwały krócej, niż było to zaplanowane. A jednak prace trwać miały 5-6 tygodni, jednak ekipie remontowej wystarczył równy miesiąc. Mowa o remontowanym torowisku przy Placu Wolności. Prace na tej trasie rozpoczęły się 14 kwietnia i dotyczyły wymiany niemal pół kilometra torów na ulicy 27 grudnia, od Alei Marcinkowskiego do ulicy Gwarnej. Są już nie tylko nowe tory tramwajowe, ale także przystosowane do potrzeb niepełnosprawnych przystanek. Już 15 maja nowe tory zostaną oddane do użytku. Oznacza to, że linie numer 3, 9, 11, 13, 16 i N21 powrócą na trasy obowiązujące przed remontem. Na swoją stałą trasę przez ulicę Strzelecką, Podgórną oraz 27 grudnia powrócą tramwaje linii turystycznej numer 0, które podczas przejazdu zatrzymywać się będą na przystanku Marcinkowskiego. Jednocześnie z dniem 15 kwietnia zniknie z ulic linia autobusowa za tramwaj numer T9, a także zlikwidowany zostanie tymczasowy przystanek Półwiejska na ulicy Górna Wilda dla linii numer 2 i 9. Remontów w Poznaniu nie widać końca i na pewno każdy życzyłby sobie, aby wszystkie rozkopane ulice w naszym mieście tak szybko zostały oddane do użytku kierowców.